Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Lęk o dziecko pojawia się nawet wcześniej niż ono samo na świecie. Już w ciąży mamy muszą zmierzyć się z obawami o zdrowie płodu, a zaraz po narodzinach wydaje nam się, że już nigdy nie zmrużymy oka, bo będziemy nieustająco pilnować naszego malucha. Z czasem pewne lęki mijają, pojawiają się za to nowe. Czy moje dziecko zdobędzie przyjaciół? Czy bezpiecznie wróci z pierwszej wycieczki bez rodziców? Czy to już ten moment, kiedy może samo poradzić sobie z powrotem ze szkoły? Mamy mają swoje lęki, ojcowie zwykle je tonują. Czasem jednak nawet oni nie potrafią wyciszyć wszystkich maminych strachów. Nazywam się Magdalena Keler.
Ja Agnieszka Urazińska.
Porozmawiamy dzisiaj, Aga, jak mama z mamą, tak? Spróbujemy zapanować nad naszymi lękami <laughs> i przy okazji może pokazać naszym słuchaczkom i słuchaczom, że te strachy nie są takie straszne.
Spróbujmy.
Spróbujmy.
Wysokie Obcasy.
Ja jestem mamą, jak zapewne dobrze wiesz, nastolatki, takiej młodej nastolatki, jak ja to nazywam, bo to jest 11,5 roku. I powiem ci szczerze, że jestem ostatnią mamą w klasie, która zdecydowała się na to, żeby puścić dziecko same do domu ze szkoły. I teraz, czy ze mną jest coś nie tak? <laughs> Czy te moje lęki są jakoś uprawomocnione? Bo ja się tak zastanawiam, że trochę nam się jednak te czasy zmieniają i cały czas nam się mówi, a za naszych czasów, jak myśmy byli młodzi, to przecież chodziliśmy z tym kluczem u szyi. Ale mi się jednak wydaje, że nawet jakby popatrzeć tak już tak naprawdę zero-jedynkowo, to chociażby jak przechodziłaś przez tą ulicę, to tych samochodów było 10 razy mniej.
Słuchaj, ja nie pamiętam, jak było, ale mam wrażenie, że moja mama tak samo się bała o mnie, albo podobnie, jak ja się bałam o mojego starszego syna, który, jak wiesz, ma 15 lat i on już takie wychodzenie pierwsze ma za sobą. Pamiętam, że się tego bałam bardzo, więc sądzę, że te lęki my mamy takie uniwersalne i bez względu na to, jakie to były czasy, zawsze tamte były lepsze niż obecne. Tak sobie myślą te starsze osoby oczywiście. Znaczy my już jesteśmy teraz te starsze, nie? <laughs> Tak.
No, niestety.
No i myślę sobie, że właśnie to jest tak, że bez względu na to, w jakich czasach, w jakim kraju, jaki to by był klucz, jaka to by była szkoła, jaka odległość, to i tak te lęki będą i to są nasze taki nasz mamusiowy przywilej, żeby je mieć, ale też myślę, żeby nie nie zarzucać nimi dziecka, żeby te lęki pozostały naszymi lękami, a nie były przeniesione. O, widzisz, to jest to słowo.
Tylko wiesz, żeby tych lęków nie przerzucić, to trzeba je sobie najpierw bardzo dobrze uświadomić. Czyli trzeba być świadomym tego, czego my jako rodzice się boimy, bo ja mam takie wrażenie, że ja często komunikuję pewne rzeczy córce, bo mówię akurat o córce, no bo maluch jest maluchem sześciolatkiem, więc trochę inaczej ta sytuacja wygląda.
Uświadomić, no i jakoś oswoić. Tak. Mhm. To jeszcze przed tobą kolejna porcja.
Tak. I nieświadomie jej mogę pewne rzeczy przekazać, bo powielam jakiś schemat, który gdzieś też do głowy włożyła mi moja mama.
Mhm.
I teraz, czy ty się na tym łapiesz? Bo ja zaczynam się łapać.
Na tym, że sobie nie uświadamiasz tych lęków, czy na tym, że je przenosisz na dziecko?
Mhm. I jedno i drugie.
Wiesz co, nie, no to ja sobie tak, w życiu przeniesiono na mnie tak wiele lęków, że ja jakby założyłam sobie, zanim zostałam mamą, jakoś takie miałam przekonanie w ogóle, że ja będę patrzyła na świat bardziej optymistycznie, lekkodusznie i w ogóle jakoś tak weselej niż moja mama, która rzeczywiście była osobą pełną lęków i gdybym ja jej miała słuchać, to pewnie myślałabym o świecie, to znaczy ja jej słuchałam, tylko gdybym miała słuchać tylko jej i pozostać przy tym, co usłyszałam, to świat byłby dużo groźniejszy niż jest. A już miałam okazję skonfrontować przez długie lata na tym świecie bez opieki mamy, tak? Jaki on jest. Więc mama rzeczywiście tych lęków mnóstwo na mnie przeniosła i ja sobie założyłam, że będę robić inaczej.
Ale widzisz, jest coś w tym, co ty mówisz, dlatego że ja na przykład po latach już zorientowałam się, że moja mama była nad wyraz nadopiekuńcza. I teraz, tak jak sobie przemyślałam te moje matczyne lęki, które teraz najbardziej mi gdzieś tam przeszkadzają, to faktycznie większość z nich wiąże się z samodzielnością dzieci. Czyli z tym, że właśnie ona musi gdzieś sama pójść, że ona sama z kimś zaczyna rozmawiać, ja tracę nad tym kontrolę, no bo już przecież nie będę podsłuchiwała jej rozmów, nad tym, że musi teraz pojechać po raz pierwszy na zieloną szkołę, no bo jakoś tak się złożyło, że wcześniej z racji pandemii i różnych tam zdrowotnych problemów na te wcześniejsze zielone szkoły nie pojechała. I teraz jedzie pierwszy raz i ja jestem, Aga, przerażona. Znaczy ja mam takie wizje, że jak już szczęśliwie dojedzie i ten autobus nie wpadnie do tego rowu, <laughs> to jadą na Mazury, więc oni się na pewno potopią i w ogóle będzie totalny Armagedon. I to jest straszne.
No ale dobra, to ja już mniej więcej wiem, jak można nas zdefiniować i co nas różni.
<laughs>
Ty najpierw myślisz, martwisz się, rozważasz, no widzisz, a ja robię odwrotnie, czyli założyłam sobie, że jest inaczej niż moja mama mówi, tak, mówiła.
Tak, ja się zamartwiam.
No poniekąd to okej, no bo to rzeczywiście trzeba wypośrodkować, prawda? Ale ze zbyt dużym optymizmem podchodzę do pewnych kwestii. To nie znaczy, że ja tych lęków nie mam. No bo mam je, no budzą mnie o 3:00 w nocy, nie wiem jak ciebie, ale mnie moje lęki...
A mnie o 4:30 z reguły.
Mnie zawsze o 3:00.
Słuchaj, może będę dzwonić do ciebie, wybudzę cię wcześniej, <laughs> sobie pogadamy,
Żebyśmy tam, będziemy to mieć z głowy.
uprzedzę twoje lęki. Nie, powiem ci, jak to było z tym wyjazdem. I tutaj jest jakby przykład tego, że właśnie ja najpierw tych lęków w ogóle nie miałam, tylko już hop do przodu. Otóż moja córka pojechała pierwszy raz na 7-8-dniowy wyjazd, gdy miała 6 lat.
Wcześnie, bardzo wcześnie.
No, <laughs> jakoś teraz mi się wydaje, że to jest wcześnie. Ona w tej chwili ma 10, prawie 11. I jak sobie pomyślę, jakim ona była maluchem, wiesz, jak pojechała pierwszy raz na swój wyjazd, to był wyjazd taki z mażoretkami, z grupą mażoretek. To są takie, tak, wiesz co to są mażoretki, takie ćwiczenia, no właśnie.
Mhm, tak.
No w każdym razie ona znała grupę, z którą jechała, znała panie, z którymi jechała.
Mhm.
No i ja sobie wymyśliłam, że skoro ona ma tam swoje koleżanki, to czemu nie właściwie? I wydawało mi się po tym przyjeździe, po jej przyjeździe, że było wspaniale na tym wyjeździe. Wprawdzie wszystkie dziewczynki jak wychodziły, to płakały z tego autokaru, no ale wiadomo.
To mogło być trochę niepokojące, powiem ci.
<laughs> No wiesz, mnie się wydawało, ja też płakałam, tak? <laughs> Zalewałam się łzami, że wreszcie widzę swoją kochaną córeczkę. I teraz lata mijają, a po drodze wszystkie te koleżanki z grupy, to była czteroosobowa grupka taka znających się z przedszkola dziewczynek, wszystkie odpadały jedna po drugiej. Dowiadywałam się z tych mażoretek. Nie chciały już chodzić. Okazywało się, że tam opowiadają, że panie krzyczały, że panie są nieprzyjemne.
<laughs> Ale rozumiem, że córka nie komunikowała ci tego w trakcie.
No skądże, no gdyby mi komunikowała w trakcie, no to słuchaj, <laughs> no, nawet mi się przez chwilę nie zastanawiała i bym ruszyła po prostu nad morze.
Mhm. To by zareagowała. Mhm. Ale wiesz, czasem dzieci się...
To było nad morze.
No tak. Mhm.
No, z Polski Centralnej nad morze, także było kawał. Słuchaj, zupełnie niedawno moja córka opowiedziała mi, jaką traumą było dla niej to, że panie zabrały wszystkie słodycze wszystkim dzieciakom i później te słodycze miały być wspólnie jedzone. Tylko że i moja Karolcia już teraz, taka dorosła, prawda, wie, jak to zdefiniować. Ona mówi, słuchaj mamo, ja nawet nie wiedziałam, że te panie, dlaczego one te słodycze zabierają. No, czułyśmy, że nam coś zabrano, że zostałyśmy okradzione, a potem, zanim my się ogarnęłyśmy, to już tych słodyczy nie było, bo starsze dziewczynki zjadły. Czyli jakby ta wspólnota tutaj kompletnie nie działała.
Mhm.
Słuchaj, i ja w tym momencie po prostu zaczęłam się zastanawiać, czy to jest dobry moment, żeby puszczać tak malutkie dziecko? <laughs> Nie, ale wiesz, ale tylko, że, czyli widzisz, no po latach dopiero, tylko, że to, no to nie jest reguła. Wcale nie dlatego to się zdarzyło, że ona była młodsza i tak dalej, tylko wiesz co ja chcę powiedzieć, że zawsze będą te lęki, bo moja córka w tym roku też jedzie na jakiś wyjazd, a właściwie nawet na dwa.
No tak, każde dziecko jest inne.
I ja się też bardzo boję, tylko innych rzeczy, bo ona już będzie wiedziała, jak zatroszczyć się o własne słodycze. Już powie nie, jak jej ktoś będzie chciał zabrać na przykład, wiesz, ale dochodzą zupełnie inne lęki i myślę sobie, że one nam będą towarzyszyły przez lata długie, nawet jak te nasze dzieci będą dorosłe.
No właśnie, bo jak rozmawiałyśmy przed wejściem do studia, to twoje lęki w zupełnie innych obszarach się poruszają, prawda?
No moje tak, ale poczekaj, a może porozmawiamy jeszcze o twoich? <laughs>
Wiesz, ja to się trochę wstydzę swoich lęków, muszę ci przyznać, bo ja mam takie wrażenie, słuchaj, że mimo tego, że ja sobie pewne rzeczy uświadomiłam, to ja w dalszym ciągu ciągnę tą stygmę tej nadopiekuńczości mojej mamy.
No właśnie, to jest, widzisz, dlatego ja też się wycofuję. Ale mądrzy ludzie mówią, że należałoby się zastanowić, zdefiniować, czego ty się boisz. Twoje dziecko wyjeżdża na wakacje.
Moje dziecko wyjeżdża na wakacje i boję się tego, że po pierwsze, no właśnie, widzisz, i teraz jak ja to powiem, to zaraz się gromy posypią. Ja się boję tego, że ona sobie nie poradzi. A ja się nie powinnam tego bać, prawda?
O, nie wiem, dlaczego nie powinnaś. To jest twoje mamusiowe prawo.
No ale widzisz, w pewnym momencie przychodzi taki moment, kiedy powinnaś uznać, że twoje dziecko jest na tyle duże, że ha, no właśnie.
Powinnaś. <laughs> Nie, ja ci powiem, co powinnaś. Taka jestem teraz mądra. Tak sobie mogę? Taka się powymądrzeć.
Możesz.
Oczywiście możesz się bać nie wiadomo jak, że ona sobie nie poradzi, ale ona nigdy nie może od ciebie tego usłyszeć.
Ale nie, to nie, <laughs> to na pewno nie. Ja sobie to kiszę, wiesz, w środku, dlatego się budzę.
O, to luzik.
Dlatego się o tej 4:30 budzę.
<laughs> Nie, to już jestem spokojna, to się możesz martwić. Oczywiście. No a myślisz, że twoja mama nie boi się, że ty sobie nie poradzisz?
Wiesz co, moja mama sobie poradziła z tym trochę inaczej i zwykle mój ojciec jeździł jako opiekun wycieczek.
Ale poczekaj, czy myślisz, że to... <laughs> Dobre, ale czy... A chociaż nie jest to chyba metoda, nie.
No nie, wiesz, mi to nie było dobre rozwiązanie.
<laughs> No ale powiedz mi, czy uważasz, że twoja mama w tej chwili nie myśli sobie, o matko, a jak ta moja Magdusia sobie nie poradzi z tym czy tamtym?
Oczywiście, że sobie myśli, bo jak wsiadam do samolotu, to muszę jej powiedzieć dokładnie, w którym momencie wystartowałam, a później muszę się od razu odezwać, jak tylko koła dotkną ziemi, więc...
No widzisz. Ale to raczej nie wiem, czy jest kwestia tego, czy ty sobie nie poradzisz, czy mama się o pilota martwi. <laughs> Wiesz co, chodzi o to, że po prostu no już zawsze, zawsze tak będzie. Tylko właśnie problem polega na tym, moim zdaniem, i ja tyle razy słyszałam, dziecko, od mamy. Ty sobie nie jak ty sobie poradzisz? Ty sobie z tym nie poradzisz. To za ciężko, to za dużo. Że ja na przykład sobie, wiesz, wdrukowałam, jakby do tej pory, jak mam jakieś ważne wydarzenia w życiu, a mam ich sporo, takich, gdzie sama siebie muszę przeskoczyć, to wśród tych różnych elementów stresu towarzyszących mi przed tym dużym wydarzeniem, czy ważnym wydarzeniem, jeden z nich obowiązkowy jest taki, że słyszę, ty sobie nie poradzisz, to za dużo dla ciebie.
Czyli to tam w głowie gdzieś jednak zostało.
O Jezu, jak ja to muszę zagłuszać. <laughs> Ostatnio przed dużą imprezą musiałam sobie kupić naprawdę super ciuch, bo uznałam, że to zagłuszy wszystkie lęki, no bo co nie dopowiem, to dowyglądam.
Mhm. Mhm.
Nie, to żarcik żarcikiem, no ale tak, to jest trudna sprawa, dlatego ja sobie obiecałam, że ja po prostu się ugryzę w język, ja sobie go odgryzę, ale nie powiem nigdy, że sobie nie poradzisz.
Wiesz co, ja to sobie też duszę w środku, tylko obawiam się. Widzisz, znowu się obawiam. <laughs>
Dobrze?
Że córka i tak jednak to wyczuje. No bo dzieci czują nasze stany emocjonalne, potrafią je czytać. Szczególnie jeżeli jesteś blisko z dzieckiem, to mam takie wrażenie, że to dziecko i tak wie, co w tej mamie tam głęboko siedzi.
No wiesz, może widzi, że mama jest zaniepokojona, że jest trochę zdenerwowana, że nie wiem, rozlała herbatę, że powiedziała brzydkie słowo, bo na przykład, nie wiem, rozmazała szminkę przy nakładaniu, a zazwyczaj robi to perfekcyjnie, wiesz. Czyli widzi, że mama jest zaniepokojona, ale nie, dopóki nie zdefiniujesz, nie powiesz, boję się, że ty sobie nie poradzisz, to tego lęku bezpośrednio na dziecko nie przełożysz. Tak sobie, nie wiem, tak sobie myślę po prostu. No.
No to wróćmy do tych twoich. <laughs> To teraz ja się będę wymądrzać.
<laughs> Moje lęki są takie, że może się okazać, że na przykład moje dziecko nie będzie szczęśliwe.
Ale wiesz, że nie masz tak do końca wpływu na to.
No właśnie. <laughs> No właśnie. I staram się dać wszystkie narzędzia, które mogę dać moim dzieciom, żeby one sobie mogły poradzić. Czyli na przykład powtarzam, że są najwspanialsze, najmądrzejsze. Dobrze, później gdzieś sobie przeczytałam, że trzeba mówić wystarczające. <laughs>
Mhm.
Także mój 15-latek z pełną świadomością szydzi sobie ze mnie. <laughs> Gdy pytam go, jak mu smakowała zupa, mówi, że była wystarczająca. Bardzo mu się to słowo spodobało, ale no, zupełnie poważnie. To moim zdaniem to jest, przepraszam, może ktoś mi tutaj powie, że ja się nie znam zupełnie, ale czy ja powiem, że jest wystarczający, wystarczająca, z pełnym przekonaniem, czy ja powiem, że jest najpiękniejszy, najwspanialszy, to myślę, że po prostu chodzi o ten pozytywny przekaz. Ja staram się wyposażać moje dzieci w ten pozytywny przekaz. Staram się mówić o tym, jak ja sobie radzę z pewnymi rzeczami, z pewnymi problemami, na przykład z nieśmiałością. Ja mojej córce wiele razy opowiedziałam, jak ja sobie radzę z nieśmiałością, jak ja to robię, że mało kto się orientuje, że się sama w środku zwijam ze strachu i z nieśmiałości właśnie. No tylko właśnie problem polega na tym, że to nie działa. Że to nie zawsze działa, że nie da się życia przeżyć za dziecko. I ja się martwię właśnie o to.
No nie da się przeżyć za dziecko. Znaczy, tak jak ja cię słucham, to mi się wydaje, że już je uposażasz, bardzo trudne słowo, <laughs> w tak doskonały zakres bezpieczeństwa i takiej samoświadomości, że ja już bym troszeczkę mniej się obawiała na twoim miejscu. Natomiast no widzisz, to jest tak jak powiedziałaś, że my się nigdy nie pozbędziemy naszych lęków, bo one zawsze gdzieś tam w nas będą. To też niestety my nigdy nie jesteśmy w stanie w 100% zapewnić dzieciom takiej przyszłości, jak my byśmy chciały, żeby ona wyglądała, prawda?
No oczywiście, zawsze ona będzie gorsza, bo byśmy chciały jeszcze więcej.
I teraz widzisz,
To jest jasne.
no więc właśnie.
To.
I teraz widzisz, ja na przykład z moją córką mam tak, że Miałyśmy dzisiaj bardzo ciekawą rozmowę wcześniej, prawda? Rozmawiałyśmy o tym, że dzieci trzeba zauważać, że dzieci trzeba słuchać.
Tak, z mądrym nauczycielem rozmawiałyśmy.
Bardzo z mądrym nauczycielem. I przysłuchując się tej rozmowie, stwierdziłam, że jest dobrze. Ja wysłuchuję, ja z nią rozmawiam, ja chociażby stoję obok niej. Natomiast ja się pogodziłam z tym, że ja tak naprawdę mam bardzo znaczy inaczej, mam coraz mniejszy wpływ na to, jak będzie wyglądało jej dalsze życie. Dlatego, że ja się zaczynam umniejszać. Wchodzą rówieśnicy, wchodzi grupa rówieśnicza i widzę, absolutnie doskonale widzę, że ja zaczynam się robić taka malutka, że ja gdzieś tam jestem, być może w dalszym ciągu jestem jakimś dla niej jeszcze autorytetem, natomiast moja rola się bardzo umniejsza.
Jak to? No tak.
I teraz to, co robisz, jest bardzo dobre oczywiście, bo to powtarzanie, że jesteś fajna, jesteś wspaniała i tak dalej, to bardzo buduje. Natomiast wydaje mi się, że tak koniec końców to i tak czy siak to dziecko samo musi sobie ten szczęśliwy kokon zbudować. I że akurat tutaj to Aga chyba za dużo do powiedzenia ostatecznie nie będziemy miały.
No myślę, że nie, no bo ja nie wiem, jak jest u ciebie i z czego wynika to, jak ty postępujesz i jak się starasz te dzieci swoje doposażyć właśnie na przyszłość i czy robisz to świadomie, czy nie. Natomiast ja się sama rozgryzłam i ja daję dzieciom, próbuję dawać, staram się dawać to, czego mnie brakowało. Czyli jak ja mówię, że jesteś najwspanialszy, najmądrzejszy i dasz sobie radę, no to ja to mówię temu dziecku w sobie. Ja tego potrzebowałam.
Ja z moich dzieci na przykład zdjęłam presję. Bo ja na przykład w dzieciństwie czułam bardzo dużą presję. Presję na wynik, na to, żeby być najlepszą, pierwszą.
<laughs>
I ja obiecałam sobie, że całkowicie z moich dzieci tę presję zdejmę. I teraz też nie wiem, czy dobrze, wiesz? Bo nie wiem, czy to dobrze, że te moje wymagania to w ogóle gdzieś tak na dnie, <laughs> słuchaj, sobie dryfują. Ale chyba sobie po prostu, znaczy bo obiecałam sobie, że oni będą działali na tyle, na ile sami w stanie są zrobić. I na razie to działa. Ale czy na przykład, nie wiem, przyjdzie do zmiany szkoły, przyjdzie do egzaminów, czy to będzie skuteczne? Nie mam przekonania.
No widzisz, a ja na przykład w związku z tym, że idąc dalej tym tropem, gdzie sobie poradzisz, jak tam, że jakby presji na mnie nie było wywieranej zbyt dużej, no bo wiadomo, no przecież nie poradzę sobie pewnie albo z czym do ludzi i tak dalej, no ten trop. To ja z kolei właśnie no raczej tę presję wywieram, no. Przyznaję się do tego, staram się oczywiście być subtelna w tym i tak dalej, ale raczej nie unikam oceniania, nie tonuję ambicji, raczej im przyklaskuję. No też nie wiem, czy to jest dobre.
Najgorsze jest to, że my się chyba przekonamy o tym dopiero w pewnym momencie, a i tak my nie do końca, tylko raczej świat, jakie osoby z tych naszych dzieci wyrosną, bo my zawsze będziemy subiektywne jednak, prawda? I wciąż będziemy, nie wiem jak ty, ale ja pewnie będę poprawiała szaliczek. <laughs> Czy
Wiesz, że z tym, co mówisz, wiąże się mój chyba największy lęk. Jego chyba się wstydzę najbardziej, bo on jest totalnie egoistyczny. Wiesz, czego ja się najbardziej boję?
no mów.
Ja się najbardziej boję.
Że już nie będą cię potrzebować?
Tak.
O nie! <laughs> Zawsze będą potrzebować. Zawsze będą potrzebować. Tak sobie mówię, bo tak bym chciała.
Tak sobie powtarzaj.
Nie, ale powiedz, no nie jest tak. Ja w ogóle piękną rzecz usłyszałam, bo ostatnio miałam okazję rozmawiać z Przemkiem Staroniem i Marcinem Józefaciukiem na takim spotkaniu na żywo z publicznością. Publiczność mogła zadawać pytania i jedna z mam takim naprawdę pękniętym, takim przejętym głosem, takim, ona była zestresowana bardzo, też publiczny głos zabiera, tak, że to było takie przejmujące. I ona mówiła, że jak my mamy konkurować z tym światem wirtualnym, z tymi youtuberami, z tym wszystkim, co jest takie bardzo atrakcyjne. Jak my się zajmujemy tutaj ciężką pracą, gonimy ten własny ogonek i my nie jesteśmy już dla tych naszych dzieci nastoletnich atrakcyjne. I wtedy jeden z moich rozmówców, właściwie obaj mówili w jednym tonie. Oni powiedzieli, że po prostu dla dzieci, które bardzo potrzebują tej obecności, ważne to jest, że ta mama, ten tata, że oni są. I dziecko, jeżeli otrzyma taki komunikat, ja jestem, ja tu jestem, czekam na ciebie, no to ono wróci. No bo będzie miało do czego. No i ja sobie tak myślę, że no można to tak przenieść, tak optymistycznie sobie mówię, <laughs> na te nasze dzieci, że one tak, no,
Czyli, że wróci za kilka lat, tak? Kiedy przejdzie ten okres buntu, wejdzie w dorosłość i nagle się zorientuje, że jednak tą mamą
że nie ma z kim wnuków zostawić. <laughs> Nie, myślę, że jeżeli będziesz czekać, będziesz mądrze kochać. No i ja też, bo wiesz, bo nie chcę być teraz taką, co radzi. Ja sobie mówię teraz.
sobie powtarzasz, prawda?
<laughs> Tak.
Ja też tak często mam, że tak siedzę i sobie powtarzam, że nie przejmuj się, inne mamy też tak mają, poradzisz sobie.
No. <laughs> No i myślę sobie, że jak będziemy czekać, inaczej, że jak będziemy, ta nasza obecność będzie, to dzieci z niej skorzystają, a my też, no bo przecież nie tylko my jesteśmy dla nich, ale one dla nas.
Wiesz co, mi się tak wydaje, że może my za dużo analizujemy, słuchaj. Może my się za dużo zastanawiamy teraz nad tym rodzicielstwem.
No dobra, jak się nawet w dzień <laughs> nie zastanawiamy, to co nas do licha budzi o tej 3:00, ciebie o 4:30? No wiesz, no czasem sobie warto pogadać o tym. I ja w ogóle sobie tak myślę, że my za mało trochę rozmawiamy, bo widzisz, o tych lękach my trochę zaczęłyśmy rozmawiać, na szczęście, między podcastem a podcastem, stąd ten podcast.
Wiem, że nie powiedziałyśmy o wszystkich.
Nie powiedziałyśmy o wszystkich, bo ja też nie jestem gotowa chyba na to, żeby o wszystkich mówić.
Nie o wszystkich. Ja też.
I trochę, wiesz co, też się, to jest nawiązanie do tej rozmowy o sharentingu, pamiętasz?
Mhm. Tak.
Czyli o tym, że no nie wszystkim należy się dzielić w przestrzeni publicznej, jeżeli chodzi o rodzicielstwo, szczególnie kiedy dzieci są coraz większe i też już aktywnie korzystają. Więc ja przyznam szczerze, że po tej rozmowie jestem lekko wycofana w takiej przestrzeni publicznej rozmowy, w takim dyskursie, kiedy zastanawiam się, czy to już jest ten moment, kiedy ja powinnam jeszcze mówić z własnego doświadczenia.
Mhm. No ja się nie mogę opanować i jednak do tych swoich doświadczeń <laughs> wracam.
Wiem. <laughs>
No właśnie, to też nie zawsze jest pewnie dobre, tak?
Ale widzisz, to znowu jest lęk, tak?
Ale
To jest teraz lęk o to, jak zostanie odebrane dziecko, czy co ludzie powiedzą, to słynne, co ludzie powiedzą, z którym myśmy tak naprawdę, nie wiem jak ty, ale ja z tym, co ludzie powiedzą, byłam wychowana.
co ludzie powiedzą. Mhm. Ja też. No i wiesz, o ile ja obnażam samą siebie, swoje, powiedzmy, wady, swoje słabości, śmiesznostki jakieś, no to jest super. Ale w momencie, kiedy ja teraz opowiadam o swoich lękach matczynych, no to opowiadam o swoich dzieciach, nie?
Mhm.
I wiesz, rzeczywiście mamy tutaj z tym pewien problem, ale tym bardziej wydaje mi się, bo ja wiem, że my będziemy o tym rozmawiać, o tych naszych lękach, tych właśnie, o których nie chcemy mówić w tej chwili nawet, poza anteną. I pewnie nieraz jeszcze do tego będziemy wracać. Natomiast myślę, że warto, bo mnie takie rozmowy z innymi mamami, ich obserwacje wiele razy bardzo pomogły. W takich lękach chociażby, nie wiem, na samym początku macierzyństwa, jak się byłam przekonana, że nigdy w życiu nie będę w stanie samodzielnie nakarmić dziecka piersią, to znaczy efektywnie, o to chodzi, że się nie uda.
Mhm.
I słyszałam z tyłu, nie uda się, na pewno się nie uda.
Ale widzisz, to też zadajemy trochę kłam temu takiemu powszechnemu spojrzeniu, bo bardzo często się mówi, że mamy się nawzajem straszą.
<laughs> No pewnie, że się straszą.
Że... A właśnie ja nie mam takiego wrażenia, słuchaj, ja dostaję bardzo dużo wsparcia i powiem ci nawet, że jak mnie trochę straszyły przed tym pierwszym, przed tym drugim dzieckiem, przed tą ciążą, to ja mimo wszystko starałam się to odebrać jako poradę, starałam się wyciągnąć z tego coś dobrego.
Mhm.
I ja też to rozumiałam właśnie dlatego, że w tych zdaniach wtedy odzywały się też te lęki, które miały tamte mamy.
No tak, tylko że widzisz, mnie się wydaje, że to jest trochę tak z nami, dziewczynami, że to jest tak samo jak na przykład jedna koleżanka cię skrytykuje, jak to się nazywa, że powie, wyglądasz ładnie, jak nie ty, jak to się nazywa?
Negging.
Negging. Piękne słowo, znaczy tak trafne, jak my to sobie robimy czasem.
Mhm.
A inna ci powie, jak ci powie, że na przykład słuchaj, ta spódnica nie bardzo ci pasuje i powie to w taki sposób, że będziesz wiedziała rzeczywiście, że to jest ze szczerego serca, że to jest dobra rada, że to jest, wiesz, to tak samo myślę, że mamy...
Ale masz poczucie, że te mamy wbudowały ci też jakieś lęki?
Na tym początku tego macierzyństwa?
Tak, starsze mamy. Starsze mamy, z tego starszego pokolenia.
Czyli z tego starszego pokolenia.
No, nawet z tym karmieniem piersią, to właśnie słyszałam, nie, to nie zawsze się udaje, to butelką, to nie, z tym, tobie się nie uda na pewno, to nie może się nie udać. Znaczy, nie mówię, że tak mocno, tak, ale no, było coś takiego, że no, jak się nie uda, to tam, no, to nie dramat. I przyjaciółka po prostu mówi, słuchaj, luzik, w ogóle luzik, przestań o tym myśleć. Ja poradziła mi, żebym coś tam piła, pamiętam, jakiś, kurczę, no nie pamiętam co, no w każdym razie to mi miało pomóc, ale ona zrobiła to z taką serdecznością, z takim przekonaniem, z taką pewnością, że mnie się zrobiło naprawdę dużo lepiej i poszło.
Mhm.
<laughs> I wiele razy przekonałam się, że mamy potrafią tak, wiesz, tak wesprzeć, tak cię mentalnie poklepać po plecach. My dziewczyny umiemy tak bardzo pięknie się wspierać. Szkoda, że nie zawsze z tego korzystamy. Nie wiem, jakie ty masz wrażenie.
No ja mam akurat odmienne, ale teraz wiesz co, ty powiedziałaś o tym, że przestać o tym myśleć i widzisz, to jest mój największy problem. <laughs> Bo ja mam nieustanną kotłowaninę myśli. I nawet się zastanawiałam, czy w przypadku tej nieszczęsnej wycieczki, do której ciągle wracam, bo ona już jest wkrótce i widzisz, cały czas o niej myślę, czy nawet sobie tak pomyślałam, że może ja sobie tak zorganizuję ten czas.
Że pojedziesz za tym autokarem.
Nie, żeby nie mieć czasu. <laughs> Zupełnie o tym myśleć.
O, to jest dużo lepsze niż jechanie za autokarem albo w roli opiekunki.
<laughs> Jak mój ojciec. Że faktycznie chyba sobie tak napięty plan ustawię na ten tydzień, żeby nie mieć ani takiej, wiesz, chwili, momentu. Tylko czy to nie jest ucieczka od tych lęków? Trochę jest.
No, a czy nie o to chodzi, żeby uciekać przed lękiem czasem? No,
A nie bardziej, żeby sobie z nim w jakiś inny, bardziej konstruktywny sposób poradzić.
a w jaki bardziej konstruktywny sposób możesz sobie <laughs> No właśnie.
No właśnie nie mogę na to wpaść, wiesz? To jest ten problem. <laughs>
Słuchaj, możemy się spotkać. Możemy się napić.
Mhm. Możemy.
<laughs> No, choćby kawę na przykład. Porozmawiać, słuchaj. Myślę, że ucieczka przed lękiem to nie jest porażka, no. <laughs> Jeżeli w coś przyjemnego albo w coś konstruktywnego, w coś innego, to czemu nie? Ale wiesz, wydaje mi się, że tak naprawdę powinnaś chyba, może to pomoże, zastanowić się, czego tak naprawdę ty się lękasz. Może porozmawiać z kimś, kto ci powie, słuchaj, tysiące dzieci jeździły na wycieczki.
Mhm.
Albo widzisz, co mi zawsze pomaga. Mam przyjaciół, którzy są rodzicami 3 chłopaków. No, to już jest rodzina wielodzietna. I pamiętam, jak oni w zasadzie z tej trzeciej ciąży to się troszkę tłumaczyli, tak? <laughs> Znowu. No i matko, jakby sobie poradzicie, ktoś tam spytał. No i wtedy ten przyjaciel mówi, słuchaj, Trzeciemu to pies podaje smoczek. <laughs> Ja mam dwójkę dzieci, ty też, ale wiesz, o co chodzi, żeby sobie tak trochę, no skoro już tyle osób, skoro już raz przez coś przeszłaś, chociaż nie, no ty masz pierwszą, tak? Pierwszą tę wycieczkę.
Pierwsza i to jest właśnie, wiesz, największy lęk, dokładnie.
No tak. Ale dobra, to cię pocieszę. Przy drugiej też się będziesz martwić. Wiesz, przy drugim dziecku też. Także to, mówię ci, to z tym smoczkiem mnie, wiesz, jak ktoś sobie poradził, jak tyle osób już to przede mną przeżyło, to czemu mnie by się miało na przykład nie udać, tak?
To co, następnym razem zbieramy się na odwagę i mówimy o tych wstydliwych lękach?
A w życiu.
<laughs> Ale może spróbujemy chociaż.
<laughs> Bez mikrofonów. Ale serdecznie namawiamy wszystkie mamy i tatusiów także do tego, żeby rozmawiali z innymi, którzy również mają jakieś problemy, jakieś lęki, że to, wiecie co, naprawdę takie to podzielony smutek, niepokój, to jest pół niepokoju, także namawiamy do rozmów.
A jak macie jakieś lęki, o których chcielibyście porozmawiać, to piszcie do nas.
Czekamy. Miałyśmy wielką przyjemność być z Państwem dzisiaj.
Magdalena Keler.
I Agnieszka Urazińska w podcaście Wysokich Obcasów Być Rodzicem.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.